Cześć, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo serdecznie na kolejnym vlogu, który zaczynam Wam nagrywać w, we wtorek o godzinie dziewiętnastej dwadzieścia pięć. Ja właśnie wróciłam z pracy. Zobaczcie, poczekajcie, tylko Was przetrę dla pewności. Ehm, wróciłam właśnie z pracy, oczywiście ze spaceru. E, jesteśmy troszeczkę później, ja pracę skończyłam o osiemnastej, ale pojechaliśmy do tego parku, e, gdzie troszeczkę dalej trzeba pojechać, bo w tym pierwszym, e, co tak średnio go lubimy, ostatnio było bardzo dużo psów. Po drodze sobie zajechałam, zajechałam, wzięłam sobie kawę, ale wzięłam white mocha, bo na taką miałam ochotę. A, a czemu do Was dzisiaj mówię, a nagrywam, bo dzisiaj jest trzeciego września i przyszło pudełeczko Look Fantastic. Chyba już, nie wiem, czy coś twardego jest, także nie wiem, czy nie zaczęli znowu robić pudełek. Zobaczmy. I jak zwykle, co bym chciała? Czekajcie, tak jest pudełko, czyli chyba wrócili do pudełek. Dlaczego, nie wiem. No ale mamy tu jedzenie dla kota, Hello Fresh, e, Tails kropka com, czyli rzeczy, które mnie nie interesują. I mamy pudełko, ale jakie ładne, piękne jest. Zobaczcie, czerwona góra, bordowy dół i złoty pasek pomiędzy. No ja uwielbiam te pudełka, więc ja osobiście bardzo się cieszę, że one wróciły. Nie wiem, czy wróciły na stałe, tak jak mówię, ale fajnie, że są. Dziwne to właśnie, że nie było, a teraz są, ale jest bardzo lekkie, także trochę się tego obawiam. Oczywiście jak zwykle serum do twarzy lub, e, skraby jak najbardziej, e, mile widziane. A co będzie, to zobaczymy. Jak wiecie, jak zwykle nie wiem sneak peeków, bo nie lubię takich rzeczy, nie lubię wiedzieć, co jest wcześniej, także nie przedłużam i otwieramy. Mamy oczywiście kartkę tutaj do zeskanowania. Mm. No dobra, to teraz to troszeczkę pojechali, ponieważ na tym pudełku jest napisane Sparkle this festive season and have a very Merry Christmas. Teraz jestem ciekawa, czy wszyscy mają świąteczne pudełka, czy tylko mi się takie trafiło. Albo one są z tamtego roku, ale naprawdę nie kojarzę tego, mm, tego koloru. Albo się pospieszyli, albo jest jakiś błąd. Oczywiście wejdę sobie później na stronę Look Fantastic i zobaczę, bo oni tam często pokazują. Ja mam, nie widzę tych postów, ponieważ nie wchodzę na tą stronę, żeby tego nie widzieć, ale zobaczmy, co jest w środku. Trochę jestem w szoku. Tych rzeczy też nie kojarzę, więc nie wiem, nie wiem. Dobra, zobaczymy. Pierwsza rzecz, którą tutaj mamy, jest to rzecz, którą ja już miałam. <laughs> Tylko że miałam w pudełku Glossy Box, jak dobrze pamiętam. Jest to Espa i jest to, słuchajcie, body lotion z bergamotką, bergamotka i jasmin, jaśmin. I powiem Wam, że akurat on jest bardzo fajny. Jak mówiłam Wam kilkakrotnie, Espa zazwyczaj mi się średnio sprawdza, ale akurat jeżeli chodzi o ten produkt, bardzo fajnie pachnie, także fajnie. I to jest siedemdziesiąt pięć mililitrów, także fajnie, wiecie co, bo teraz jak jadę na urlop, to Wpakuję sobie po prostu takie małe opakowanie i akurat mi starczy na te kilka dni. No i pewnie zostanie, no bo aż tyle nie będę go używać, także pierwszy produkt jest ok. E, drugą rzecz, którą tu mamy, jest to e, jest to mm, scrub, ale nie, <laughs> mówiłam scrub, ale się nie określiłam, ale mam scrub. Jest to scrub do, em, do czaszki, do głowy z firmy Umberto Giannini. Nie wiem, nie znam. Jest to olej kokosowy z witaminami E dla suchych i, e, dla suchych i sensitive, jak się mówi po polsku, sensitive, e, delikatnych, nie wiem, nie wiem jak, nie mogę słowa polskiego znaleźć. E, właśnie czaszek, także jestem bardzo ciekawa. pięćdziesiąt mililitrów, nie znam produktu. Kolejna rzecz, kolejny, o, haha, mamy serum. Jest to Skin Filter Serum, e, dziesięć mililitrów z firmy The New Co. E, no i jestem bardzo ciekawa. Jest tutaj napisane, że rozjaśnia nam tą cerę, e, i wyrównuje koloryt. Także bardzo ciekawy produkt, fajny. Wiecie, serum do twarzy nie idzie jakoś, nie wlewa się tego nie wiadomo ile, także na dobrych kilka użyć na pewno go będę miała, także jestem zadowolona. Kolejna rzecz, rzecz, <laughs> Peter Thomas Roth. Jest to żel, peeling żel, żel w peelingu. Czyli co? Jest to produkt. Apply a generous amount of a clean dry skin. Zmasować. Ok, czyli to jest po prostu e, peeling do twarzy. E, fajnie, super, jestem e, bardzo go ciekawa. E, po prostu w delikatnie wilgotną twarz. Dość sporą ilość nakładamy, masujemy w okręgu jakby i e, dobrze musimy spłukać z wodą. No, powiem Wam, że jestem bardzo ciekawa. Także fajnie, bo mamy i, i e, peeling, żel w peelingu do twarzy i mamy serum. Także to te dwa produkty, pomimo tego, że to nie jest duża pojemność, bo tak jak mówię, tu jest piętnaście, tu jest dziesięć, to jak na twarz jest wystarczająco i wystarczająco, żeby przetestować, także jestem zadowolona. Kolejna rzecz jest to e, kredka do ust z firmy Deliach w kolorze, nie wiem jakim, brązowym? A nie, to jest taki delikatny róż, ja nie wiem, czy tu w kamerze dobrze widać. Taki trochę naturalny bym powiedziała. Nie chcę otwierać, słuchajcie, bo on jest dobrze zapakowany i e, jeżeli uda mi się dojść do dwóch tysięcy subskrypcji, to będę chciała Wam zrobić paczuszkę, także do paczuszki będzie, także przyda się. I kolejna rzecz to jest firma Benefit, ja akurat za Benefitem nie przepadam, Fun Fest i jest to maskara, słuchajcie, która dodaje nam Volume. Także, no, zobaczcie, według opakowania aż tak nam rosną rzęsy, także jestem ciekawa, któraś z Was go dostanie w rozdaniu, także będziecie mi dawać znać. Myślę, że Wam się przyda. No ja żadnego tuszu do rzęs nie używam, a jak używam, to używam tylko na dolne rzęsy, a na dolne rzęsy, rzęsy powiem Wam szczerze, że ja mogę sobie nawet kupić jakiś zwykły za funta, za przeproszeniem, bo to są dolne rzęsy, a takie lepsze wolę dać Wam. Na chwilkę się rozłączę, słuchajcie, bo chcę zobaczyć ceny tych produktów, żeby Wam podać, ale pudełko oceniam na no takie pięć na dziesięć. Nie ma tutaj ekscytacji, ponieważ ten produkt miałam. Um, Scalp Massages, uh, Scalp Treatment Scrub. Jako że mam Robina, nie wiem jak się ta firma nazywa, ale ten duży słój, który jest wręcz, wręcz cudownym produktem do włosów, no to ten jest mi tak średnio potrzebny do szczęścia. Tutaj fajnie, bo mam dwie rzeczy dla Was, ale tak jakby dla mnie są te najmniejsze, dlatego też pięć na dziesięć. Ale idę szybko sprawdzić ceny i do Was wracam. Dobra, jestem. I teraz. Ciekawa jestem, czy dobrze obstawiliście, który produkt pokazany dzisiaj jest najdroższym. Teraz macie dosłownie sekundę, żeby napisać, co myślicie, który produkt jest najdroższy. I proszę tutaj bez oszukiwania. Taka mini zabawa, bo jestem ciekawa, co wybralibyście, bo ja szczerze powiem, że zdziwiłam się troszeczkę. Także pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Najdroższym produktem wartym dwadzieścia dwa funty, czyli praktycznie podwójnie to, jak kosztuje pudełko, jest coś, co dostaniecie Wy. A mianowicie jest to ta kredka do ust. Na drugim miejscu z ceną dwunastu funtów mamy ten e, peeling gel. Ja oczywiście podaję ceny w tej rozmiarówce, nie w tym, ile kosztuje full size, tylko w, takiej rozmiarze, w takim rozmiarze, jaki dostałam. Konie, ponownie mamy tutaj rzeczy po dziesięć funtów. Za dziewięć jest ta maskara. Swoją drogą dziewięć funtów za takie mini bardzo drogo. I ten peeling, słuchajcie, kosztuje trzy dziewięćdziesiąt pięć w tym rozmiarze. I on jest bardzo fajny, ponieważ e, jak się zeskanuje tą kartę, pokazuje się e, pełnowymiarowe pudełko. I to pełnowymiarowe pudełko, opakowanie miałam, używałam i było fajne, także okej. Ale i tak nie zmieniam swojego zdania, pięć na dziesięć. Jeżeli chodzi o samo pudełko, nie wiem, czy po prostu, e, wiecie, w warehouse'ie mieli jakieś e, ekstra pudełka i stwierdzili, że po prostu się ich pozbędą w ten sposób. E, co w sumie jest dobre, zamiast wywalać na śmieci, bo może niektórym na przykład mi się przydadzą, także jestem ciekawa. Piszcie, czy Wy macie Look Fantastic e, i Czy dostałyście w pudełku. A jeżeli nie, to napiszcie mi ocenę od zera do dziesięciu. Ja daję pięć na dziesięć za to pudełeczko. Oczywiście każdy będzie dawał inną ocenę, bo każdemu co innego jest przydatne i potrzebuje czegoś innego. Ja zawsze jestem z nich zadowolona, dlatego je kontynuuję, ponieważ ta niespodzianka dla mnie jest warta swojej ceny. Um, a więc tak, moim ulubionym produktem jest właśnie ten, te dwa. Dajcie znać, którym jest Wasz ulubiony produkt i dajcie znać, czy czekacie na rozdanie na dwa tysiące subskrypcji i czy będziecie brać w nim udział. A teraz idę się przebrać i idę na bieżnię. Oczywiście dzisiaj powinien być dzień wolny, ale wczoraj zrobiłam sobie całkowity reset, a dzisiaj idę na bieżnię pochodzić sobie tak z godzinkę, myślałam, także idę się przebrać i, i wchodzę. A z Wami widzę się pewnie i jutro. Buziaki, pa, pa. Witam się z Wami. Ja jestem po pracy, jest osiemnasta trzydzieści gdzieś. Jesteśmy e, oczywiście na spacerku. Młody sobie biega po piłkę. Mieliśmy dzisiaj fajny dzień w pracy. E, powiem Wam, że mieliśmy dzisiaj audyt. E, pani nam robiła, jak wiecie, co środy robię tursy dla ludzi po prostu, którzy chcą zobaczyć, jak to wszystko w Amazonie wygląda. I dostałam bardzo, bardzo, bardzo dobrą ocenę, także jestem bardzo się zadowolona, bo się mega stresowałam. E, ale też dzisiaj dostaliśmy rewelacyjną wiadomość. Niektórzy może nawet widzieliście, bo mówili nawet o tym w wiadomościach, a mianowicie dostaliśmy największą podwyżkę, jaka do tej pory się zdarzyła u nas w pracy. I na przykład na godzinę, znaczy nie na przykład, będę miała teraz na godzinę funt osiemdziesiąt więcej do każdej godziny. Także moja stawka poszybowała na osiemnaście funtów czterdzieści pięć na godzinę, a jak na angielską tutaj, jakby na angielskie stawki, jeżeli chodzi o ten typu, tę pracę, którą ja wykonuję, to jest to bardzo, bardzo dobra stawka. Powiem Wam, że jak swego czasu szukałam jakiejś pracy w ofisie, chociaż to nie jest moja bajka, ale jak szukałam, czy tam właśnie, nie wiem, jakaś, e, jakaś gdzieś, to e, lub jak patrzyłam za jakimś, poczekaj chwilę, jak patrzyłam właśnie, żeby być jakimś menadżerem, to płacą mniej, także stawka osiemnaście czterdzieści pięć jest niesamowita, a podwyżka funt osiemdziesiąt, wow.
Okay, enough boring talk. Cześć, everybody. Hey, don't, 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 no one cares. Shut up. Cześć, everybody. How are you today?
I'm talking to them about the paradise.
Dog.
Także świetna podwyżka, uwierzcie mi, wszyscy, wszyscy dzisiaj w pracy byli mega szczęśliwi.
Wow. You stupid. Głupia. Mm.
Wszyscy, wszyscy w pracy byli mega szczęśliwi. Okej, okay, stop it, piłka. Piłka po piesek. Gdzie jest piesek? Tu jest piesek.
Suka, fetch, fetch, suka. Mama, go on, fetch.
Nie. <laughs> Um, także wszyscy w pracy byli dzisiaj bardzo zadowoleni, bardzo szczęśliwi, bo oczywiście pracownicy, którzy pracują na niższym szczeblu, dostali też podwyżkę troszeczkę mniejszą, e, but, but, ale minimalnie funt pięćdziesiąt, bo wiadomo, musimy utrzymać tą różnicę pomiędzy jakby levelami, także naprawdę e, jeszcze w tym miesiącu dostajemy stare wypłaty cotygodniowe, bo my mamy płacone cotygodniowe co piątek, e, ale już od dwudziestego dziewiątego września nowa stawka. Także bardzo fajnie, przyda nam się to na pewno, bo liczyliśmy dzisiaj, że no różnica tak spora to jest naprawdę, naprawdę duża. Dlatego się nawet nie zdziwiłam, że mówili o tym w telewizji, bo, no bo jest okej. Oczywiście były osoby, które są nadal niezadowolone i chciałyby jeszcze więcej, ale powiem Wam, że czasem mam wrażenie, że niektórym dałoby się sto funtów na godzinę i, i tak by narzekali. Także jesteśmy na spacerze. Niby słońce świeci, ale jest niesamowicie zimno. Dobrze, że mam marynarkę. Andre ma sweter, zobaczcie, i on mówi, że jest mu zimno. Także no. Co, jak wrócę do domu, trening i, i kąpiel. Także do zobaczenia później.
So, what'd you say?
I say that you have a jumper and it's still cold.
I'm training. You're training me.
I will training. No, I say I'm gonna have a treadmill.
Oh, good, yeah. This is good now.
<laughs> Do you wanna say something to everyone or not? Before I finish, no?
No. No, I don't say nothing to them.
Why?
They don't say nothing to me anymore.
They say all the time. They say you nice.
No.
Yes.
No, they probably say, look at that fat Englishman.
No, they not. Okej, słuchajcie, wszyscy piszą w komentarzach w tym momencie pod spodem Andre i wysyłają serduszko, dobra? Andrzej serduszko i ja mu pokażę po prostu tego vloga z tymi komentarzami, że o nim myślicie.
Oh, funny.
Dziękuję z góry i widzimy się później. Hej kochani, witam się z Wami kolejnego dnia. Um, chciałam Wam nagrać na dworzu, jak szłam wysłać puzzle, ale się nie dało, bo tak wieje i jest tak zimno i tak pochmurnie, że to światło, albo raczej jego brak, <laughs> mega niekorzystnie wpływał na to, jak wyglądałam. Uwierzcie mi, gorzej jak teraz. Także jestem tutaj, jest godzina dziesiąta czterdzieści jeden. Ja sobie wstałam dość późno, bo było równo przed dziewiątą, no ale jednak dość dużo znowu ostatnio pracuję, <laughs> więc jestem zmęczona. Wstałam, zrobiłam sobie swój standardowy biegowy workout. No i później zjadłam sobie śniadanko i poszłam wysłać puzzle, bo sprzedałam puzzle na Vinted. I wczoraj sprzedałam jeszcze jedne puzzle na Vinted, ale je wysłałam przy pracy w InPoście, to było R V. I w ogóle też śmieszna sytuacja, bo osiem funtów jakoś tak miałam. Mówię, dobra, dwie, dwie nowe zdrapki były, wzięłam sobie cztery zdrapki po dwa i wygrałam szesnaście funtów. Także um, podwoiłam um, mój zasoby razy dwa. Powiem Wam, ja bardzo rzadko drapię, e, bo w tym momencie, w którym jesteśmy teraz, e, Boimy się, jest dla nas to strata pieniędzy trochę, ale czasem jak mnie najdzie, to kupię e, i za każdym razem mam plusa. Za każdym, każdym razem, naprawdę. Także takie szczęście. Kiedyś faktycznie graliśmy bardzo dużo, ale też mogliśmy, nie mieliśmy takiego przymusu, jak mieliśmy minusa, to nie było tragedii, a teraz jednak ach, każdy minus by, wiecie, nas męczył. Um, co chciałam Wam jeszcze powiedzieć? Zrobiłam tylko, tylko albo już trening biegowy, ale idę do pracy oczywiście zaraz i znaczy no nie zaraz, za dwie godziny, no niecałe dwie godziny, za dwie godziny to już będę pracować, ale mówię, połączę się z Wami, e, dam Wam update i w międzyczasie przyszło mi, o, mam nóż dzisiaj ze sobą, tu paczka i to jest paczka e, z, z butiku, że tak powiem, i tu jest Glossy Box, także sobie na szybko je też otworzymy i będę zamykać już tego vloga, bo tak naprawdę po pracy już dzisiaj zamierzam zrobić trening marszowy na bieżni, e, także nie będzie się aż tak nic działo, żeby się z Wami włączyć, a jak będę się łączyć, to po prostu mogę już zacząć kolejnego vloga, żeby ten nie był taki długi. Em, kto mi tu dzwoni? Plan jest taki, że jutro też chcę iść do pracy na pięć godzin, jak będą, bo nie ma dłuższych godzin na razie, bo rano nie potrzeba tych ludzi, e, ale wiem, że będę zmęczona, a jest dość sporo rzeczy do zrobienia przed wyjazdem, także um, mam taki plan, że pójdę jutro na te pięć godzin znowu. Jutro Andrzej też idzie do pracy, w sobotę oboje mamy wolne, a w niedzielę ja pojadę rano do pracy, ale po prostu z tej pracy sobie wrócę w połowie dnia. Na koniec tego, jakby to powiedzieć, roku urlopowego jestem jeszcze na takim malutkim plusie, że mogę to albo przenieść na przyszły rok, albo wykorzystać. W tamtym roku miałam czterdzieści godzin na plusie, w tym tygodniu, w tym roku jest troszeczkę inaczej przez ten mój ślub, więc mam akurat na zero, ale ważne, że nie jestem na minusie, także stwierdziłam, że pójdę sobie w niedzielę w połowie dnia do domu, żeby też troszeczkę odpocząć i też przed naszym wyjazdem chcę trochę rzeczy zrobić, bo chcę wrócić do czystego domu. Niby jedziemy w piątek za tydzień, ale znowu cały tydzień w pracy. Ja w czwartek przed wyjazdem mam rzęsy, pakowanie i wiem, że potrzebuję, żeby trochę wysprzątać ten dom lepiej z Andre razem, bo on będzie sprzątał całą łazienkę, um, zanim po prostu wyjedziemy. Um, Nie wiem, zobaczymy, czy damy radę być tam cały tydzień, a to z powodów finansowych. No nie oszukujmy się, jednak um, takie wyjazdy to nie jest tak, że zrobicie sobie w domu e, kromkę, że tak powiem, z masłem i jest okej. Um, no jednak to jest tydzień gdzieś wychodzenia i tak dalej, i tak dalej. Też zamierzamy gotować w domu, ale też nie wiem, jak to będzie z tymi zakupami. Też nie chcemy na kimś żerować, także no zobaczymy. Mówiliśmy już do mamy Andry, że nie wiadomo, czy my zostaniemy ten cały tydzień, czy nie będziemy musieli wrócić. Ona mówi, żebyśmy się nawet nie wygłupiali. Także zobaczymy. Ważne, że jedziemy i tego się trzymam. E, dobra, zacznę od tej paczki, słuchajcie, e, bo to są bardzo małe zakupy tutaj. E, pamiętacie, mówiłam Wam w którymś vlogu, że butik, z którego kiedyś kupowałam, czy tam, nie, nie butik, e, miejsce, z którego kiedyś kupowałam kosmetyki, robi e, Wyprzedaż, bo mają dużo towaru, które zostało i ja tam, uwierzcie mi, było niesamowicie dużo rzeczy do kupienia. Co chwilę są takie promocje, że wow. No ale ja też, no nie mogę, tak jak wiecie, z jakich powodów, po prostu też nie mogę sobie szaleć, że to sobie kupię, że to sobie kupię w ogóle. Także kupiłam naprawdę kilka rzeczy, takich, które jakby są mi potrzebne albo które bym chciała mieć, ale w takim minimalistycznie jakby. Więc jedną z rzeczy, którą kupiłam, to jest Fluff. Nie, nie mogłam się powstrzymać, bo te, wiem, że mam jeszcze bardzo dużo butelek różnych, jeżeli chodzi o balsamy do ciała z Fluff, ale ten mam ostatni i mam teraz, używam, nie pamiętam która, ale inna, a to jest właśnie ta Kambodża e, i jest to właśnie ten, taka maska do ciała na noc i ja, jeżeli chodzi o Fluff, te właśnie w tym niebieskim i te to są moje ukochane i ona była w jakiejś fajnej cenie dwóch funtów, także nie mogłam nie wziąć. Uwierzcie mi, jakby mogła, to bym wzięła cały zasób, który by mieli, ale wzięłam sobie to. Także mam to jedno i wzięłam sobie tutaj, e, jak to jest zapakowane właśnie, peeling do ciała. Jak wiecie, peelingi są mi potrzebne, bo u mnie peelingi idą um, no dość sporo. I jest to, słuchajcie, peeling solny smocza krew. E, jest to sól e, solna z krwi smoka, czterysta gram. Sobie to później na spokojnie rozpakuję. Aha, to jest tylko tak, żeby się trzymało. I do tego, słuchajcie, co chciałam wziąć, to jest właśnie jeden kilogram um, All Nutrition Peanut Butter i jest to jeden kilo właśnie sto procent naturalny, bez oleju palmowego i bez cukru. Także wiecie, staram się jednak schudnąć. Ja bardzo lubię produkt All Nutrition, które no nie są aż tak super łatwo dostępne, chociaż jest sklep z All Nutrition, ale, ale nie wiem w sumie czemu czasem tam nie zamówię, ale stwierdziłam, że okej, jak już biorę te flafy, to sobie wezmę to. To jest po prostu kilogram masła orzechowego. I ostatnia rzecz, którą wzięłam, są to ciasteczka Fucking Delicious. Przepraszam, że tak mówię, ale tak tu jest napisane. Ponownie bez cukru i one są o smaku cheesecake, także jestem niesamowicie ich ciekawa. I tyle. Takie moje malutkie, tak jak mówię, zamówienie i tyle. Cztery rzeczy dosłownie sobie kupiłam, ale jak jesteście w Anglii i chciałybyście, żebym Wam podała stronę na Facebooku, bo naprawdę mają takie promki, że, że szok. I przechodzimy sobie do Glossy Box, który dzisiaj jest? Piąty? Tak, piątego września, także no nie jest źle z szybkością tej przesyłki. Staram się, wiecie co, żeby to było szybkie, ale wiecie co? Nie. Glossy Box otworzymy sobie na kolejnym vlogu. Także jeżeli macie ochotę zobaczyć, co było w Glossy Box, zapraszam Was na vloga, który będzie następnym, bo ja widzę, że to jest siedem minut. Ja nie chcę strasznie, żeby te vlogi były takie mega długie. Nie chcę Wam aż tyle czasu zajmować, e, więc staram się je ukrócać, więc kończę. A na kolejnym vlogu będzie Glossy Box. Także buziaki, pa, pa, pa. Dzięki, że byłyście i byliście.